Jeśli jest prawdziwy i jeśli jesteśmy uwięzieni w wagonie, to wśród nas musi być morderca.
Och, zachowuj się poważnie.
No co? Może być coś poważniejszego od morderstwa.
A! Zwłoki Chrisa zniknęły!
Wcięło je!
Kosmici je porwali! Ale z was głąby! To jest ukartowane! Duncan, sprawdź, czy Chrisa nie ma w innym wagonie.
Ja też zrobię coś konstruktywnego i dowiem się, kto za tym stoi, zanim będzie za późno. Nie chcę być ofiarą morderstwa podczas snu.
Ja też nie chcę być Harold!
Zamordowana!
Ach, on nie został zamordowany, wyszedł stąd! W głowach wam się pomieszało. Macie w nich siano zamiast mózgów.
Czy ktoś z sianem w głowie szukałby odcisków?
Eee, tak.
Dobry pomysł, Lindsay! Ja też zgromadzę dowody.
Aha!
O co chodzi?
Znalazłem zielony włos Duncana.
Skąd dobiega ta wkurzająca muzyczka?
Duncana nie było z nami, kiedy zwłoki zniknęły.
Tamte wagony są puste. Co?
Te przygłupy myślą, że ty to zrobiłeś.
Chris nie miał ochoty dać Courtney nagrody. Nieźle ją to wkurzyło.
A ty się przecież do niej podwalasz!
I to się nazywa motyw.
Podwalam się? Zmusiła mnie do wyjścia na dach i ukradła mi próbkę D N A!
Ludzie, przestańcie się rozpraszać. Przecież wiadomo, że to podpucha. Za chwilę odkryjecie, że sprawcą jest profesor Ropucha z ulicy Bagiennej dwadzieścia osiem.
Ten włos mógł mi wypaść, kiedy pochyliłem się nad ciałem.
Skuć go. Dlaczego go podejrzewam? Każdy dobry detektyw wie, że w połowie przypadków winny zbrodni jest mąż albo żona. Druga połowa przypadków to dzieło jednorękiego faceta z siekierą. On jest zabójcą. Uwielbiam ten dźwięk.
Gdy wrócimy na plan, zostaniesz oczyszczony z zarzutów. Wytrzymaj.
Daruj sobie, nie pierwszy raz zostałem wrobiony.
Nie moja wina, że nie chcą mnie słuchać. Dali się omotać.
Na wszelki wypadek poszukajmy innych wskazówek. Nadal nie wiemy, jak zginął Chris. Można umrzeć od zatrutego żelu do włosów? Chris tyle go nakłada.
Ba, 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 ba. I mówi to ktoś, kto myślał, że Chris został zakopany żywcem. Może lepiej pomoglibyście mi wydostać nas z tego pociągu.
Jak pomogę, będę mógł to zatrzymać?
Tak. Gratulacje, że zmądrzałeś i nie słuchasz tego, co plecie Lindsay.
Tak? A co ty tam wiesz? Mam prawo do własnego zdania tak samo jak wszyscy.
Muszę przyznać, że wcale nie byłam pewna co do tego całego morderstwa, ale Lindsay nie musiała o tym wiedzieć. Żeby być liderem, trzeba umieć planować. Dokładnie zaplanowałam następne cztery lata. Powiedzieć, co zjem na śniadanie dwunastego kwietnia?
Gdyby był zasilany energią słoneczną jak moja kolejka, można by zarzucić na niego wielki koc. Byłoby łatwiej.
I tak jest łatwo. Zatrzymaj koła, a pociąg stanie.
Damy sobie radę, prawda, Beth? Same rozwiążemy tę sprawę. Uuu, świecę się!
E, sama nie wiem. No tak, uwielbiam Lindsay, ale nie jestem pewna, czy chcę postawić wszystko na tę kartę. Co dwie głowy to nie jedna, ale co trzy głowy to nie dwie. I każda głowa byłaby lepsza od głowy Lindsay. Sprawdzę tylko, co Courtney i Harold tam kombinują. Sama rozumiesz, tak na wszelki wypadek. Może rzućmy coś na szyny, żeby zablokować koła.
To całkiem niegłupi pomysł. Ej!
Ups!
Rzuć tę butelkę, została z niedoszłej imprezy.
Cały się lepię.
A może to?
<laughs> Rzuć jeszcze futro! Zobaczymy, jak będziesz wyglądał jako wielka stopa. <laughs>
Aha!
Sorki, to był odruch.
Mamy tu bardzo podejrzaną serwetkę pokrytą po obu stronach jakimś dziwnym pomarańczowym proszkiem, który może się okazać zabójczą bronią. A to Courtney zajadająca się seropodobną przekąską, którą nie chciała się podzielić. I dlatego Courtney jako jedyna miała palce umazane na pomarańczowo.
Och, to po prostu śmieszne.
Czyżby? Odciski palców nie kłamią.
Ona mnie wrabia. Powiedzcie, komu wierzycie. Ptasiemu móżdżkowi czy komuś, kto naprawdę ma mózg.
Skujcie ją!
<laughs> No i znowu zrobiłem was w balona. Przystojny ten mój sobowtór, nie? Ziomy od efektów specjalnych, brawo!
O, ale czadzior! Jak zdobyć gumowego Harolda?
Zagroź, że rzucisz robotę, jeśli nie dostaniesz ekstra dużego budżetu na straszenie dzieciaków.
Ja się nie przestraszyłam. Wiedziałam.
Ogłaszam, że zwycięzca dzisiejszego wyzwania otrzyma cenną nagrodę. Tą osobą jest... Detektyw Lindsay!
Wolę jej seksowność, detektyw Lindsay!
Nie! To nie w porządku. Mnie udało się rozwiązać dwie zagadki. Wiedziałam, że nie jesteś martwy. Ona nawet nie potrafi odróżnić ludzkiego ciała od kawałka gumy. Poza tym ja cię nie zabiłam. Jestem niewinna.
Wszyscy tak mówią. Nagrodą dla Lindsay jest wieczór w kinie. W towarzystwie osoby, którą sama wybierze.
A, nie pamiętam już, kiedy ostatnio byłam w kinie.
Nie gniewaj się, że cię oskarżyliśmy.
To dla mnie nie pierwszyzna, nie ma sprawy.
Chcesz pójść ze mną do kina?